Tył! Środek! I uwaga, w prawą stronę ruszamy! Raz, raz, raz. Jedziemy, jedziemy! Tu poprosimy o pomoc. Jednego rodzica jeszcze brakuje. Połącz kółeczko. I uwaga, kochani, no to na trzy, cztery, wszyscy do środka. Uwaga, środek! Tył! Środek! Tył! I uwaga, jak będziemy w środku, to wszyscy głośno hej! Uwaga, środek! I teraz głośno hej! Pięknie! No i słuchajcie, mamy to, brawo, uściskaj swojego rodzica, babcię, dziadka, powiedz kocham cię. I uwaga, dzieciaki, przed przeciąganiem liny jeszcze poproszę tak, e, bam, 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 kto tu jest wolny? E,